Zwyczajny poranek. Niezwykła tragedia. dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku rozpoczął się jak każdy inny dzień roboczy w firmie ochroniarskiej Sezam. Chłodny, ponury poranek nie zapowiadał niczego niezwykłego. W siedzibie firmy panował zwykły przedwyjazdowy ruch. Kontrola dokumentów, sprawdzanie broni, ostatnie instrukcje przed wyruszeniem na trasę. Mariusz, dwudziestosześcioletni dowódca konwoju, pożegnał się tego ranka z żoną i półtorarocznym synkiem. Był pełen planów i nadziei na szybki powrót do domu po zakończeniu służby. Nikt nie przypuszczał, że to ostatnie pożegnanie, ostatnie do widzenia, wypowiedziane w progu rodzinnego domu. Mariusz był typem zdyscyplinowanego, wysportowanego mężczyzny, który potrafił wzbudzać zaufanie. Po służbie wojskowej szybko znalazł zatrudnienie w ochronie, gdzie jego umiejętności i doświadczenie pozwoliły mu błyskawicznie awansować na stanowisko dowódcy zespołu. Wraz z nim w trasę wyruszyli dwaj doświadczeni koledzy, Janusz i Krzysztof. Obaj byli weteranami firmy, znającymi zasady bezpieczeństwa na wylot. Wszyscy trzej wielokrotnie odbywali podobne trasy, przewożąc gotówkę z punktów handlowych do banków. Praca wymagała nie tylko odwagi, ale przede wszystkim przestrzegania sztywnych procedur, żadnych postojów bez uzasadnionej przyczyny. Zakaz zabierania do pojazdu osób trzecich, nawet znajomych. Natychmiastowe zgłaszanie centralą jakichkolwiek niepokojących sytuacji czy obserwacji. Te zasady mogły kiedyś uratować życie. Tego dnia jednak okazały się niewystarczające. Rutynowa trasa przez Warmińsko-Mazurskie. Przed trójką konwojentów leżało około czterystu kilometrów do przejechania. Trasa wiodła przez okolice Olsztyna, obejmując szereg stacji benzynowych, z których mieli odbierać dzienny utarg. Był to typowy, dobrze znany przebieg, powtarzany od miesięcy niemal identycznie. Każdy zakręt, każda stacja, każdy punkt kontrolny, wszystko układało się w przewidywalny rytm pracy. Czerwony Polonez Caro, którym poruszali się konwojenci. Był wprawdzie skromnym pojazdem, ale wyposażonym zgodnie z wymogami bezpieczeństwa. W bagażniku zamontowano sejf na przewożoną gotówkę, a każdy z mężczyzn miał przy sobie broń służbową. Mariusz nosił pistolet typu C Z K z dwoma magazynkami. Podobnie uzbrojony był Janusz. To standardowe wyposażenie miało dawać poczucie bezpieczeństwa i możliwość obrony w razie zagrożenia.
Wczesny poranek minął spokojnie. Kolejne stacje benzynowe, kolejne odbiory gotówki, standardowe procedury przeliczania, pakowania, zabezpieczania. Konwojenci rozmawiali o codziennych sprawach, dzielili się anegdotami, może żartowali. Atmosfera była spokojna, niemal rutynowa. Nic nie wskazywało na nadchodzącą tragedię. Około południa tempo pracy nieco zwolniło. Słońce przebijało się przez chmury, temperatura delikatnie wzrosła. Konwojenci zbliżali się do połowy trasy, mając już za sobą większość zaplanowanych punktów odbioru. O godzinie czternastej trzydzieści nadeszła ostatnia wiadomość do centrali. Mariusz potwierdził odbiór utargu z kolejnej stacji i poinformował o kontynuowaniu jazdy zgodnie z planem. Centralna dyspozytornia zanotowała komunikat, nie spodziewając się, że był to ostatni sygnał życia od tej trójki. Cisza, która zaniepokoiła. Minuty przechodziły w godziny. Wieczór się zbliżał, a czerwony Polonez nie pojawił się w bazie. Pierwsze telefony od zaniepokojonych rodzin zaczęły spływać do dyspozytorni. Żona Mariusza dzwoniła, pytając, dlaczego mąż się nie odzywał i nie wrócił o przewidzianej porze. Podobne pytania zadawali bliscy Janusza i Krzysztofa. W firmie ochroniarskiej było napięcie. Doświadczeni konwojenci nie spóźniają się bez powodu. Nie przerywają kontaktu z centralą bez wyjaśnienia. Gdy zegar wybił dwudziestą, a następnie dwudziestą pierwszą w siedzibie Sezamu, zapanowała już prawdziwa panika. Oficjalnie zgłoszono zaginięcie konwoju. Uruchomiono wszystkie dostępne procedury kryzysowe. Policja została poinformowana. Rozpoczęto koordynowanie akcji poszukiwawczej. Kilka zespołów ochroniarskich wyruszyło na trasę, którą miał przejechać zaginiony Polonez, sprawdzając każdy możliwy odcinek drogi, każdy parking, każde miejsce postoju. Noc była długa i pełna niepokoju. Rodziny czuwały przy telefonach, modląc się o dobry finał. Służby penetrowały kolejne kilometry, świecąc latarkami w przydrożne zarośla i sprawdzając każdy podejrzany ślad. Było coraz zimniej, a nadzieja malała z każdą mijającą godziną. Odkrycie w sosnowym lesie. Około północy jedna z załóg ochroniarskich, przemierzająca odcinek drogi między Dobrym Miastem a Jezioranami, zauważyła coś niepokojącego. Na asfalcie widniały wyraźne ślady gwałtownego hamowania. Długie, czarne pasy gumy świadczące o desperackiej próbie zatrzymania pojazdu. Funkcjonariusze zatrzymali się i skierowali światła reflektorów w stronę pobocza. W tle rozciągał się gęsty, sosnowy las. Cisza była przytłaczająca, przerywana jedynie szumem wiatru w koronach drzew. Ochroniarze postanowili sprawdzić leśne dukty prowadzące w głąb puszczy.
Po przejściu kilkuset metrów wśród drzew, w słabym świetle latarek, dostrzegli zarys samochodu. Był to czerwony Polonez Caro, pojazd zaginionych konwojentów. Widok, jaki zastali, przekraczał najgorsze obawy. Drzwi samochodu były lekko uchylone, a w środku w koszmarnych pozach leżały trzy ciała. Nawet doświadczeni ochroniarze, którzy niejednokrotnie zetknęli się z przemocą, poczuli grozę na widok tego, co zastali. Krzysztof siedział za kierownicą w groteskowo nienaturalnej pozycji. Jego ciało było wykrzywione, nogi rozparte i oparte o deskę rozdzielczą, jakby ktoś celowo układał je w tej makabrycznej pozie. Janusz leżał na tylnej kanapie, głową opartą o uchyloną szybę, w bezwładnej pozycji świadczącej o gwałtownej śmierci. Mariusz, dowódca zespołu, był wciśnięty w niszę między przednimi fotelami, z nogami wygiętymi pod nieludzkim kątem, jakby próbował się ukryć lub bronić przed napastnikami. Natychmiast wezwano policję i pogotowie, choć było już jasne, że pomoc medyczna spóźniła się o wiele godzin. Miejsce zbrodni zostało zabezpieczone. Rozpoczęto wstępne oględziny. To, co ujawniono w świetle latarek i pierwszych promieni poranka, wstrząsnęło nawet zahartowanymi funkcjonariuszami. Bestialstwo bez granic. Gdy na miejsce przybyli technicy kryminalistyki i prokurator, rozpoczęła się szczegółowa dokumentacja zbrodni. Każdy element miejsca zdarzenia był fotografowany, mierzony, zabezpieczany. Lekarze sądowi przystąpili do wstępnych oględzin ciał, które miały ujawnić prawdziwy wymiar okrucieństwa sprawców. Wszystkie trzy ofiary nosiły liczne ślady bestialskiej przemocy. Nie były to zwykłe rany postrzałowe typowe dla napadu rabunkowego. To była przemyślana, systematyczna egzekucja poprzedzona długotrwałymi torturami. Mariusz miał na ciele liczne sińce na klatce piersiowej, ślady uderzeń twardym przedmiotem, nakłucia na powiekach. Jego próba ucieczki zakończyła się trzema strzałami. Pierwszy pocisk trafił w kamizelkę kuloodporną, dając mu krótką chwilę nadziei, ale kolejne dwa, wymierzone precyzyjnie w plecy i tył głowy, okazały się śmiertelne. Janusz i Krzysztof przeszli podobny koszmar. Obaj zostali dotkliwie pobici. Zadano im liczne rany cięte i kłute. Szczególnie przerażająca była głęboka rana w szyi Janusza, przecinająca tchawicę. Cios zadany z okrutną precyzją, mający nie tylko zabić, ale i zadać maksymalny ból.
Najbardziej szokujące były jednak obrażenia gałek ocznych wszystkich trzech ofiar. Były pocięte, nakłuwane, okaleczone w sposób, który nie należał do typowego repertuaru zwykłych przestępców. Biegli z zakresu medycyny sądowej i konsultowani przez policję eksperci wojskowi zgodnie stwierdzili, że takie rany są charakterystyczne dla technik bojowych stosowanych przez służby specjalne, komandosów, żołnierzy przeszkolonych w najbardziej brutalnych metodach walki. To nie były przypadkowe obrażenia, to były świadome, wyrachowane ciosy zadawane przez profesjonalistów znających anatomię człowieka i sposoby wymuszania informacji poprzez ból. Ślady wskazujące na profesjonalizm, szczegółowe badanie miejsca zbrodni ujawniło jeszcze więcej niepokojących faktów. Technicy zabezpieczyli osiem łusek po nabojach, rozmieszczonych w określonym wzorze wokół pojazdu. Każdy strzał został oddany z precyzją. Nie było tu mowy o chaotycznej strzelaninie czy panicznym machaniu bronią. Sprawcy strzelali celowo, wyrachowanie, ekonomicznie. Analiza śladów opon na leśnej drodze prowadzącej do miejsca zbrodni wskazywała, że w napadzie wykorzystano co najmniej dwa pojazdy. Ślady hamowania na głównej drodze, a następnie tory opon prowadzące w las świadczyły o tym, że Polonez został zablokowany z dwóch stron. Jeden samochód zajechał mu drogę z przodu, drugi zabezpieczył odwrót z tyłu. To klasyczna taktyka stosowana przez dobrze wyszkolone grupy przestępcze, a nawet formacje wojskowe. Konwojenci nie mieli szans na ucieczkę. Byli w pułapce od pierwszej sekundy ataku. Z wnętrza Poloneza zniknęła broń Mariusza, pistolet typu C Z K wraz z jednym magazynkiem. Drugi magazynek odnaleziono w pojeździe, co wskazywało, że sprawcy celowo zabrali broń dowódcy. Natomiast pistolet Janusza pozostał nietknięty w kaburze przy pasku. Ta selektywność była kolejną wskazówką. Napastnicy dokładnie wiedzieli, co robią, co zabrać, a co pozostawić. Zabezpieczono również bogaty materiał biologiczny, kilkanaście linii papilarnych nadających się do analizy daktyloskopijnej, ponad sto śladów biologicznych, włosy, fragmenty tkanek, ślady krwi. To budziło nadzieję, że nowoczesne metody kryminalistyki pozwolą zidentyfikować sprawców. Niestety w tamtych czasach możliwości techniczne były ograniczone, a bazy danych nieporównanie mniejsze niż dzisiaj. Świadkowie milczą, ślady mówią. W toku intensywnych przesłuchań policja natknęła się na grupę świadków, którzy mogli być kluczowi dla sprawy. Trójka rowerzystów, miejscowi mieszkańcy, przejeżdżała tamtego dnia leśną drogą około godziny piętnastej. Zauważyli czerwonego poloneza stojącego na uboczu, co nie wzbudziło ich podejrzeń. Mogła to być zwykła awaria lub postój techniczny.
Jednak jeden szczegół zwrócił ich uwagę. Buty osoby siedzącej na przednim siedzeniu z przodu były inne niż te, które zazwyczaj nosili konwojenci. Była to jakaś obca osoba. Po kilkunastu minutach, gdy rowerzyści oddalili się już o kilkaset metrów, usłyszeli wyraźne strzały dochodzące z kierunku, gdzie stał Polonez. Było ich kilka, może osiem lub więcej. Seria celnych wystrzałów. Świadkowie przyspieszyli, kierując się w stronę cywilizacji, nieświadomi, że stali się mimowolnymi uczestnikami jednej z najbardziej brutalnych zbrodni w regionie. Ich zeznania pomogły ustalić przybliżoną godzinę napadu, między czternastą trzydzieści a piętnastą trzydzieści. Pozwoliły też na rekonstrukcję przebiegu wydarzeń. Sprawcy musieli działać błyskawicznie i z chirurgiczną precyzją. Zablokowali konwój dwoma pojazdami. Wyskoczyli z bronią, sterroryzowali ofiary, przeprowadzili tortury mające wymusić informacje, a następnie dokonali egzekucji. Cała akcja trwała prawdopodobnie nie dłużej niż kilkanaście, może dwadzieścia minut. Potem sprawcy zniknęli bez śladu, zabierając ze sobą około stu dwudziestu pięciu tysięcy złotych, utarg z kilku stacji benzynowych, hipotezy śledczych. Prokuratura i policja stanęły przed trudnym wyzwaniem. Z jednej strony dysponowano bogatym materiałem dowodowym, z drugiej brakowało konkretnych tropów prowadzących do identyfikacji sprawców. Zaczęto rozważać kilka możliwych scenariuszy. Zdrada wewnętrzna była jedną z pierwszych hipotez. Sposób przeprowadzenia napadu wskazywał, że sprawcy znali dokładnie trasę konwojentów, harmonogram ich pracy, punkty odbioru gotówki. Mieli wiedzę o tym, w którym miejscu trasa wiedzie przez odludne leśne drogi, gdzie można przeprowadzić napad bez ryzyka natychmiastowej interwencji świadków. Taka wiedza sugerowała, że ktoś z wewnątrz firmy Sezam, może pracownik, może ktoś z bliskiego otoczenia, współpracował z bandytami. Rozpoczęto dyskretne kontrole wewnętrzne. Przesłuchiwano pracowników, sprawdzano ich kontakty i sytuację finansową. Najemnicy ze wschodu to kolejna teoria, która zyskała na popularności wśród śledczych. Charakter obrażeń, profesjonalizm wykonania, brutalne metody. Wszystko to wskazywało na osoby przeszkolone wojskowo. W połowie lat dziewięćdziesiątych, po rozpadzie Związku Radzieckiego, po Europie krążyło wielu byłych żołnierzy, w tym członków jednostek specjalnych takich jak Specnaz. Niektórzy z nich, pozbawieni środków do życia, trudnili się czarną robotą. Byli wynajmowani przez zorganizowane grupy przestępcze do wykonywania najtrudniejszych i najbardziej brutalnych zleceń.
Pocięte gałki oczne, precyzyjne rany kłute. To techniki, których uczono w specjalistycznych jednostkach wojskowych. Jednak praktyczna realizacja tej hipotezy napotykała na problemy. Jak obcy najemnicy, nieznający terenu i języka, mogliby zdobyć tak szczegółowe informacje o trasie konwojentów? Lokalne grupy przestępcze walczące o wpływy w regionie również były brane pod uwagę. Lata dziewięćdziesiąte to okres intensywnych wojen gangsterskich, podziałów stref wpływów, brutalnych rozliczeń. Może napad na konwojentów był elementem większej gry, ostrzeżeniem dla konkurencji, demonstracją siły? Może któraś z lokalnych grup chciała pokazać, że kontroluje region i nikt nie jest bezpieczny. Ta teoria też miała swoje słabe punkty. Napad rabunkowy na taką stosunkowo niewielką sumę, przeprowadzony z takim okrucieństwem, wydawał się nieracjonalny ekonomicznie. Tropy, które wiodły donikąd. Śledztwo pochłonęło ogromne zasoby. Przesłuchano blisko sześćset osób, świadków, informatorów, podejrzanych, osoby ze środowisk przestępczych. Przeprowadzono dziesiątki przeszukań. Zatrzymano kilkadziesiąt osób do wyjaśnienia. Analizowano połączenia telefoniczne z tamtego dnia, sprawdzano zarejestrowane przejazdy pojazdów, przeglądano nagrania z nielicznych wtedy kamer monitoringu. Pojawiły się pewne interesujące wątki. Kilku więźniów przebywających w zakładach karnych za inne przestępstwa zgłosiło się z informacjami o napadzie. Wskazywali konkretne nazwiska. Opisywali szczegóły, które teoretycznie mogły być znane tylko sprawcom. Jednak szybko okazało się, że większość tych świadków była motywowana chęcią uzyskania statusu małego świadka koronnego i złagodzenia własnych wyroków. Ich zeznania były sprzeczne, pełne nieścisłości, niemożliwe do zweryfikowania. Pojawiła się też informacja o srebrnym Audi, które tego dnia zatankowało na jednej ze stacji benzynowych, gdzie wcześniej byli konwojenci. Kierowca zachowywał się nerwowo, płacił szybko i odjechał w pośpiechu. Próbowano ustalić numer rejestracyjny, ale świadkowie podawali różne, sprzeczne wersje. Ten trop również rozmył się w niepewności. Jeszcze bardziej tajemnicze były doniesienia o osobach związanych ze sprawą, które zginęły w kolejnych miesiącach i latach w wypadkach samochodowych. Niektórzy domniemani świadkowie lub osoby, które mogły coś wiedzieć, trafiły do szpitali lub na cmentarze w okolicznościach, które budziły wątpliwości. Czy to były zwykłe zbiegi okoliczności, czy celowe eliminowanie niewygodnych świadków? Nigdy tego nie wyjaśniono. Umorzenie i gorycz.
W grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, po zaledwie ośmiu miesiącach intensywnych działań, prokuratura podjęła decyzję o umorzeniu śledztwa. Oficjalny powód: brak wystarczających dowodów pozwalających na postawienie zarzutów konkretnym osobom. W praktyce oznaczało to, że mimo ogromnego wysiłku setek funkcjonariuszy, mimo zabezpieczonych śladów i przesłuchań, setek świadków, sprawcy pozostali bezkarni. Dla rodzin ofiar był to cios nie do opisania. Żona Mariusza została sama z małym dzieckiem, które nigdy nie poznało ojca. Syn dorastał, słysząc tylko opowieści o odważnym tacie, który zginął w brutalnym napadzie. Brat Mariusza wyznał w jednym z wywiadów, że nie ma już siły wracać do tamtych wydarzeń, że każda rocznica to otwieranie ran, które nigdy się nie zagoją. Żona Krzysztofa całkowicie odmówiła rozmów z mediami i śledczymi. Trauma była zbyt głęboka. Rodziny nie tylko musiały poradzić sobie z bólem po stracie bliskich, ale także z poczuciem niesprawiedliwości. Wiedzieli, że gdzieś tam żyją ludzie, którzy zamordowali ich mężów, braci, ojców i są bezkarni, że może mijają ich na ulicy, robią zakupy w tych samych sklepach, żyją normalnym życiem, podczas gdy oni tkwią w niekończącej się żałobie. Nagroda i nadzieja. Firma ochroniarska Sezam wraz ze śledczymi ustanowiła nagrodę w wysokości stu tysięcy złotych za informacje prowadzące do schwytania i skazania sprawców. W tamtych czasach była to ogromna suma, która teoretycznie powinna zmobilizować świadków do przełamania milczenia. Nagroda obowiązuje do dziś, choć z każdym mijającym rokiem szanse na przełom maleją. Prokuratura w Olsztynie oficjalnie deklarowała i deklaruje gotowość wznowienia śledztwa w przypadku pojawienia się nowych dowodów. Rozwój technologii kryminalistycznych, szczególnie metod analizy D N A, daje teoretyczną szansę na identyfikację sprawców na podstawie zabezpieczonych przed laty śladów biologicznych. Materiał dowodowy został zachowany. Czeka w archiwach na ewentualną ponowną analizę nowoczesnymi metodami. Sprawa była wielokrotnie wznawiana przez tak zwane archiwa X, specjalne komórki zajmujące się starymi, nierozwiązanymi przestępstwami. Każda wznawiająca analiza przynosiła jednak ten sam rezultat. Za mało dowodów, za wiele niewiadomych, brak przełomowych informacji. Media i pamięć. Historia konwojentów z Olsztyna nie została jednak zapomniana. Dzięki publikacjom w prasie, reportażom telewizyjnym i programom takim jak Kryminalny Patrol, sprawa powraca regularnie do świadomości społecznej. Dziennikarze śledczy, kryminolodzy, prawnicy analizują dostępne fakty, próbują znaleźć nowe tropy, stawiają pytania o zaniedbania i błędy śledczych.
Te publikacje pełnią kilka funkcji. Po pierwsze, wywierają presję na organy ścigania, przypominając, że społeczeństwo nie zapomniało i oczekuje rozliczenia. Po drugie, mogą dotrzeć do świadków, którzy przed laty bali się mówić, a dziś, po upływie czasu, mogą zdecydować się na ujawnienie tego, co wiedzą. Po trzecie, są ostrzeżeniem i przestrogą, przypomnieniem o tym, jak niebezpieczna była i jest praca osób chroniących cudze pieniądze. Las między Dobrym Miastem a Jezioranami, miejsce, gdzie dokonano zbrodni, stał się w pewnym sensie symbolem. Dla miejscowych to przestroga, miejsce naznaczone tragedią, które omija się szerokim łukiem. Dla śledczych zagadka, która nie daje spokoju. Dla rodzin cmentarz bez nagrobków, miejsce, gdzie ich bliscy przeżyli ostatnie, najgorsze chwile życia. Pytania bez odpowiedzi. Po ponad dwudziestu pięciu latach od tragedii wciąż pozostaje więcej pytań niż odpowiedzi. Kto dokładnie zaplanował i przeprowadził napad? Czy była to lokalna grupa, czy wynajęci profesjonaliści? Kto zdradził informacje o trasie i harmonogramie? Dlaczego śledztwo tak szybko umorzono? Czy były jakieś zaniedbania, błędy? Może celowe sabotowanie śledztwa? Najważniejsze pytanie brzmi, gdzie są sprawcy? Czy wciąż żyją, może za granicą? Może pod zmienionymi tożsamościami? A może któryś z nich nękany wyrzutami sumienia kiedyś jednak przemówi? Czy ktoś z otoczenia sprawców, żona, dziecko, przyjaciel, wie o ich winie i milczy? Czy też zbrodniarze nigdy nikomu się nie przyznali? Cena bezpieczeństwa. Historia Mariusza, Janusza i Krzysztofa to nie tylko opowieść o nierozwiązanej zbrodni. To także przypomnienie o cenie, jaką płacą ludzie wykonujący niebezpieczne zawody. Konwojenci, strażnicy, policjanci, wszyscy oni codziennie ryzykują życie, chroniąc bezpieczeństwo i mienie innych. Dla większości społeczeństwa są niewidoczni, doceniani tylko wtedy, gdy dochodzi do tragedii. Mariusz marzył o pracy w policji, chciał służyć społeczeństwu. Janusz i Krzysztof byli lojalnymi, doświadczonymi pracownikami. Wszyscy trzej pozostawili rodziny, które do dziś czekają na sprawiedliwość. Ich syn, bracia, żony, rodzice. Wszyscy oni żyją z bólem i pytaniami, na które prawdopodobnie nigdy nie uzyskają odpowiedzi. Sprawa konwojentów z Olsztyna pozostaje otwarta. Gdzieś w archiwach leżą pudła z dowodami, raportami, zeznaniami. Gdzieś żyją lub żyli ludzie, którzy wiedzą prawdę. Pytanie brzmi, czy kiedykolwiek ta prawda ujrzy światło dzienne? Czy sprawiedliwości kiedyś stanie się zadość? Czy rodziny ofiar doczekają się zamknięcia tego tragicznego rozdziału? Nagroda nadal czeka. Telefony śledczych są czynne. Każda informacja, nawet najdrobniejsza, może być tym brakującym elementem układanki. Może ktoś, kto to czyta, wie coś, co może pomóc. Może nadszedł czas, by przełamać milczenie.